Szumy.
Zajebiemy na banie.
No! Będzie pompa!
Nie musisz aż tak głośno.
Zapierdolimy na główkę. Nie, ja nie walę na główkę.
Na główkę.
Na główkę ja idę y, tam na kanał. Mm.
Idę sobie poskakać.
Idę się pokąpać w kanale.
Siemano.
O, idzie Roxana.
A później skaczemy na główkę.
Patrz.
Pozdrawiam YouTube'a, kurwa.
Patrz, nie powiedziałam Sara.
Pozdro dla YouTube.
Po, pozdrawiam, kurwa, kanał.
Idzie Roxana i jebie na główkę.
Nie.
Napierdalam metra.
Ja na głupio nie skoczę.
A skoczysz z muru?
Ja się tam nie odzywam. Wiem, co i tak pójdzie.
Ej, a ty skoczysz z muru?
No. Co?
Skoczysz z murka?
No.
Ja tam na kota zajebie.
Eee, piona!
Jak ona znowu skakała.
Ej, ja tam na kota za kurwę. O kur... albo na psa.
Ja tam napierdolę.
Na kota.
Ja tam normalnie skoczę, by sobie ryja nie rozpierdolę.
A jak jest na psa?
Zobacz se na Facebooku.
O kurwa.
Jak jest na psa?
Zobacz se na Facebooku.
Jak to wygląda?
Jakie kurwa chamy. O.
Kurwa, leciałem z tego murku.
Nie przeklinaj, bo to na YouTube'a idzie.
No właśnie, kurwa.
Ona, ona to wytnie.
Nie wytnę.
Nie.
Daję. Kurwa, czekaj!
Wo, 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 wo.
Jak tam? Ej! Oła.
O ja pierdolę!
Dawaj!
Ja...
Zajebioza, nie?
O kurwa, zajebało.
O.
No to... Kurwa. Co to jest?
Ale kurwa ciepła.
Je skoczyć w chuj.
Ja pier... Ej, mocno, ja chuj!
Dobry.
I będzie z koszulką wpadł.
Trzymaj.
Ja sikam.
O chuj! No Patryk, ja tam
Ja sikam.
Ej, czekaj!
No kurwa!
No. Skacz.
Nie, boję się.
Dawaj.
Dobra, nie ma nic.
Nie.
Raz, dwa, jej!
Eee.
Patrz, Patryk!
Ale zajebiste!
Ja tak jeden. O, o, o.
Polska hard, hard, o